Quick House Nieruchomości Paweł Druszcz to nowa firma na koneckim rynku zajmująca się obrotem nieruchomości. Quick House posiada bogatą ofertę. Pośrednictwo w obrocie nieruchomościami to główny obszar działalności przedsiębiorstwa. Specjaliści zapewniają pełne wsparcie od przygotowania nieruchomości przez jej odpowiednią promocję po finalizację usługi. Firma zajmuje się zarówno sprzedażą, kupnem, jak i wynajmem mieszkań, domów, lokali biurowych, przestrzeni magazynowych, a także sprzedażą działek budowlanych i rolnych. Quick House Nieruchomości, ulica Fabryczna pięć Końskie, biuro małpa quick house nieruchomości kropka p l, zadzwoń siedem dwa dwa zero dwanaście zero zero dwa, w w w kropka quick house nieruchomości kropka p l. W drugim odcinku naszego corocznego cyklu Ile zarabia nasza władza przyglądamy się oświadczeniom majątkowym włodarzy gmin Końskie, Gowarczów, Smyków i Słupia Konecka. Prześwietlamy oświadczenia złożone w dwa tysiące dwudziestym drugim roku za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przypomnijmy, że w pierwszym odcinku analizowaliśmy zarobki władz powiatu. Burmistrz Końskich Krzysztof Obratański w oświadczeniu majątkowym wykazał sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych oszczędności na rachunku bankowym, dwieście tysięcy złotych na rachunku maklerskim, ponad trzydzieści siedem tysięcy złotych na rachunku I K Z E. Posiada mieszkanie o wartości osiemdziesięciu tysięcy złotych oraz jest współwłaścicielem gospodarstwa rolnego wartego czterdzieści pięć tysięcy złotych. W ubiegłym roku zarobił, pracując w Urzędzie Miasta i Gminy Końskie, przeszło sto siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Otrzymał też pięć i pół tysiąca złotych zasiłku chorobowego. Wspólnie z żoną posiadają auto marki Volvo oraz bibliotekę z pięcioma tysiącami pozycji. Wójt gminy Gowarczów Stanisław Pacocha w swoim oświadczeniu majątkowym wykazał blisko dziewięćdziesiąt tysięcy złotych oszczędności w złotówkach i trzydzieści trzy tysiące dolarów amerykańskich. Posiada dom o wartości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, ma też inne nieruchomości o sumarycznej wartości około trzystu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Z pracy w urzędzie gminy osiągnął przychód w wysokości stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych, z wynajmu lokalu ponad dwadzieścia dwa tysiące złotych. Wspólnie z żoną posiada dwa samochody, Volvo i Skodę. Wójt gminy Smyków Jarosław Pawelec w swoim oświadczeniu majątkowym wykazał trzydzieści tysięcy złotych oszczędności. Posiada mieszkanie warte sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, a wspólnie z żoną także mieszkanie wycenione na czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jego dochód z tytułu zatrudnienia to przeszło sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, z najmu mieszkania dwanaście tysięcy złotych. Posiada auto marki Hyundai, ma kilka kredytów na łączną kwotę blisko trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Wójt gminy Słupia Konecka Robert Wielgopolan w swoim oświadczeniu majątkowym wykazał trzynaście tysięcy złotych oszczędności, dom o wartości czterystu tysięcy złotych, a także inne nieruchomości warte trzydzieści tysięcy złotych. Z tytułu zatrudnienia uzyskał blisko sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ma do spłacenia kredyt w wysokości dwudziestu pięciu i pół tysiąca złotych. Podane kwoty wynagrodzeń są kwotami brutto. W ostatnim odcinku naszego cyklu opowiemy Państwu o majątkach włodarzy Radoszyc, Stąporkowa, Rudy Malenieckiej i Fałkowa.